Cześć, z tej strony Wasz ulubiony instalator Ariel. Dzisiaj witam Was na inwestycji w Rzeszowie. Inwestycja taka dość specyficzna, patrząc z jednej strony prosta, z drugiej strony trudna, dlatego że budynek zamieszkały 30-letni. Chciałem Wam pokazać, jak jesteśmy na zewnątrz, naszą malmowską czerpnię i wyrzutnię. To jest bris, natomiast ten bris jest przerobiony dla nas, tak jak myśmy chcieli, czyli jeśli zobaczycie taką siatkę pod brizem, to jest to nasz wynalazek, jest to nasz produkt. Stwierdziłem, że powietrze, które będzie wyrzucane tędy, fajnie, żeby miało możliwość przynajmniej powiedzmy częściowego wyjścia tą stroną. Tak? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no skropliny, co będę ukrywał. Czerpnia, wyrzutnia fajna z tego względu, że tutaj nie generujemy żadnych oporów, natomiast tutaj tak naprawdę przekładamy jedną zawleczkę i możemy ją wyciągnąć do czyszczenia. Tak wygląda konstrukcja. Taką czerpnię, taką wyrzutnię będziemy tutaj zakładać. A spójrzcie tutaj do góry, jak to wygląda. Jak widzieliście przed chwilą, obok leży drabina. Niestety, ale drabina czasami nie daje rady. Musieliśmy zamówić zwyżkę. Zwyżka instalatora przetransportuje w tamto miejsce i będzie mógł to założyć. Montaż prosty, czyli demontujemy tą osłonę, montujemy na 4 kołki i czerpnia bądź wyrzutnia jest zamontowana. Ale zostawiamy to tutaj. Porozmawiajmy o budynku, bo dlaczego ten budynek jest trudny, dlaczego Wam go pokazuję. Pierwsza rzecz jest taka, że budynek ma około 30 lat. Jest, powiedzmy, trudny z tego względu, że sufity już są bardzo nisko, więc trudno byłoby zrobić instalację. Natomiast co mnie przekonało, żeby tutaj przyjechać? Słuchajcie, na pierwszym piętrze masakra. W tej chwili inwestor umył ten sufit, natomiast jak ja tutaj przyjeżdżałem, wszystkie sufity na pierwszym piętrze były totalnie czarne.
Siema Eniu.
Nie wyglądało to fajnie. Inwestor mówił, że to czyścił, to znowu pleśniało, znowu czyścił, znowu pleśniało. No i tak naprawdę nic nie dało się z tym zrobić. Jaki był tego powód? Po pierwsze, budynek stary, pewnie nie wiem, jak tutaj jest odizolowany od gruntu. Nie wiem, czy ta wilgoć też częściowo nie bierze się na przykład właśnie z tego gruntu, albo czy nie jest budynek zbudowany na kałuży. Natomiast na pierwszym piętrze wilgoć po prostu nieprawdopodobna, odczuwalna w łazience.
w sposób taki, jak tak naprawdę jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, dlatego tu przyjechaliśmy, dlatego nagrywamy dla Was ten budynek, ale chodźcie, zobaczymy go razem. Jesteśmy w budynku. Budynek, który ma około 140 metrów kwadratowych. Troszeczkę zabranych na klatkę schodową, natomiast powiedzmy tej części mieszkalnej będzie około 60 metrów kwadratowych. Jesteśmy na parterze, czyli w miejscu, które będziemy wentylować głównie poprzez stare kanały wentylacyjne. Jak zobaczycie u góry, wchodzimy do tych kanałów, montujemy tam puszkę przelotową, która jest wsadzona, włożona do kanału. Przez ten kanał powietrze będzie wyciągane albo nawiewane do tej części mieszkalnej, tak? I w całości będzie to tak zrobione. Jedynym wyjątkiem jest sypialnia rodziców. Robert, możemy Cię odwiedzić? To chodź. Tutaj zobaczcie sobie, jest jedno miejsce, które nie będzie wentylowane przez kanał do wentylacji grawitacyjnej. Z tamtej strony będzie zamontowana puszka. Tu z tej strony będzie anemostat nawiewny, dlatego że jest to sypialnia. Tu z góry, jak widzicie, zrobione są przewierty. To będą dwie rury FI75 wprowadzone tutaj. Puszka będzie zamocowana przez tą lamperię, tak to się nazywa? Błazerię. Przez tą błazerię i będzie podawała powietrze tam. Natomiast dokładnie takie dwie rury są zamontowane u góry na strychu. Do pomieszczeń tutaj też jest sypialnia albo salon, kuchnia i łazienka. Dokładnie taki sam układ mamy u góry, ale chodźcie, zobaczymy sobie, jak to wygląda, dlatego że tam wykonane jest to troszeczkę inaczej. Jesteśmy na pierwszym piętrze, chodźcie. Tu widzicie rury FI75 spektra, które schodzą do tamtego pomieszczenia. Natomiast tutaj w każdym z pomieszczeń, jak widzicie, jest już zamocowana na gotowo puszka rozprężna. Uwierzcie mi lub nie, tutaj te sufity były czarne, naprawdę były czarne do tego stopnia, że naprawdę nie wyglądało to dobrze. Tutaj możecie zobaczyć, tu będzie sufit podwieszany zamontowany. Jest lampa zdemontowana, ale może coś zobaczymy. Dlatego nie docięliśmy tej puszki. Natomiast puszki zazwyczaj docinamy Do wysokości sufitu, jeśli wysokość tego sufitu znamy. W tym przypadku nie znamy wysokości sufitu, dlatego że ja nie wiem, czy ten sufit jest prosty, czy on jest trochę krzywy. Nie wiem, czy uciąć puszkę tak, czy tak, czy ją uciąć na prosto, dlatego to zostawiamy dla osoby, która ten sufit będzie montowała. Tutaj, uwierzcie mi, była masakra. To jest spsikane takim płynem na grzyba, ten grzyb zniknął. Natomiast jak sobie zobaczycie, tutaj dalej jeszcze takie plamy tego grzyba po prostu widać. Tu widzicie resztki po przewiercie, to wszystko zostanie posprzątane, przygotowane do montażu i do prawidłowego funkcjonowania. W każdym z tych pomieszczeń, nie muszę Wam ich pokazywać, układ jest dokładnie taki sam jak na dole. W każdym z tych pomieszczeń jest puszka, która jest zamontowana tutaj w suficie, tam wsadzona do kanału z wentylacji grawitacyjnej, ale chodźcie, zobaczymy, jak zostało to wykonane, jak to w ogóle wygląda. Uwaga na głowę, pochylcie się.
No i znów pochyl się.
Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Strych, który jest nieocieplony. Miejsce, umówmy się, dość hardkorowe, jeśli chodzi o wentylację. Ale przyjrzyjmy się dokładnie, jak zostało tutaj to wykonane. Tutaj mamy puszki zwykłe, rozprężne, nie muszę Wam ich pokazywać, bo wiecie, jak wyglądają. Natomiast co zostało zrobione tutaj w tym miejscu? To jest kanał wentylacyjny, który kiedyś wentylował, jak sądzę, tu myślę, że będzie pewnie salon. Tak mi się wydaje, że tu pewnie będzie salon. I teraz co myśmy zrobili? Na puszce przelotowej weszliśmy do tego komina, zakończyliśmy tutaj tą puszkę przelotową kolanem, po to, żeby ukierunkować przepływ w tamtą stronę. Oczywiście ten komin już jest zatkany, albo będzie zatkany, bo nie wiem, czy inwestor już to zrobił, czy nie. Miał to zrobić. Mam nadzieję, że jest to zrobione. Więc tak naprawdę ten kanał będzie wykorzystany do wentylowania dołu. I nie ukrywam, że to, że powietrze będzie płynąć przez kanał, a nie przez rury, spowoduje nam efekt może wychłodzenia tego powietrza, może przez jakiś czas zabrudzenia delikatnego tego powietrza, nie wiemy, co tam jest w środku. Na pewno Nie będzie to taka pełna, prawidłowo wykonana rekuperacja, ale uwierzcie mi, jeśli widzieliście <laughs> na przebitce, to już mi wierzycie, jak ten budynek wyglądał. To po prostu była masakra. Tutaj walczymy o to, żeby nie było grzyba. Jeśli odzyskamy jakąś temperaturę, to fajnie, ale głównym naszym celem jest wywołanie braku tego grzyba, czyli pozbycie się tego grzyba z tego miejsca. Tu widzicie, został powycinany styropian, została powycinana wylewka i rury zostały położone na tym stropie właściwym. One będą przykryte warstwą izolacji. One będą zapianowane, one będą przykryte tą warstwą izolacji, która została stąd ściągnięta, a potem będą jeszcze zabudowane trumną z wełną, która jeszcze dodatkowo <clears throat> nad tymi rurami będzie się znajdowała, jeszcze będzie je docieplać. Chodźcie tutaj, zobaczymy sobie, jak został wykonany nawiew, wyciąg. To są puszki rozdzielcze, jak widzicie, z naszym systemem. Tu macie już częściowo wykonane taką puszkę, która wentyluje najprawdopodobniej kuchnię albo łazienkę na dole. Tak to było przygotowane przez inwestora. Myśmy tego nie robili. Te przekucia, te miejsca przygotował dla nas inwestor. I jak wejdziecie tutaj, zobaczycie, jak to jest wykonane w środku. Czyli mamy kolano, mamy puszkę przelotową, mamy tam jeszcze jakąś prostkę wsadzoną, która będzie ukierunkowywać to powietrze w odpowiednią stronę. I teraz co? Tam w tej chwili pracuje ta zwyżka, która podniesie pracownika do założenia tej czerpni i wyrzutni. Tu jeszcze możecie sobie zobaczyć, jak ta czerpnia i wyrzutnia jest zrobiona. Poszerzona średnica. Rekuperator będzie miał króciec FI 160. Wyrzutnia jest zamontowana na króćcu FI 200. Do tego 5 cm kauczuku. Ten kauczuk pełni nie tylko funkcję izolacyjną, ale też chroni przed jakimikolwiek tam mikro drganiami, które mogłyby powstać. Całość jest zrobiona pianą po to, żeby to usztywnić, zatrzymać w jednym miejscu. Dlaczego jest ten kauczuk, a nie tylko piana? Dlatego, że piana dla nas nie jest izolatorem. Tak naprawdę, jeśli tam by była tylko piana, to temperatura na czerpni albo na wyrzutni mogłaby doprowadzić do skraplania się wody na ściance czerpni, wyrzutni i doprowadzić do takiego miejsca, gdzie po prostu wylewałaby się nam woda dookoła czerpni albo wyrzutni na elewacji. Dobra, tak to mamy zrobione na razie. Pokażę Wam to pod koniec, jak będzie już zakończone. Wejdziemy tylko na strych. No i najważniejsze, uruchomimy jednostkę, zobaczymy, jaki będzie tego efekt.
Ok, jesteśmy już po zamontowaniu, po uruchomieniu instalacji. Jak ostatnio się widzieliśmy, były dziury w ścianie, były jakieś drobne przekucia w tych szachtach. Zobaczmy sobie, jak to działa. Ja Wam powiem z moich odczuć, już praktycznie po załączeniu przewietrzania na chwilę zrobiło się tutaj troszeczkę lepiej. Ale chodźcie zobaczyć, co dokładnie zrobiliśmy. Tutaj widzicie, niestety jeszcze mamy takie pozostałości. Natomiast w tym miejscu jest zamontowany anemostat wyciągowy. No wiadomo, że anemostat przy wierceniu tego otworu to się tam troszeczkę obrudziło, został ślad wiadra. Na takie zniszczenia musicie być przygotowani, dlatego że wierci się to na mokro, więc no niestety budynek zamieszkały, ale trochę bałaganu zrobiliśmy. Tam mamy jeden anemostat wyciągowy. Tutaj w pomieszczeniu obok znajduje się drugi anemostat wyciągowy. Jak widzicie, puszka jest niedocięta, dlatego że tutaj będzie podwieszony sufit. Nie wiemy, jak będzie podwieszony sufit. Powtarzam się, ale to jest ważne, bo czasami się zdarzy tak, że ktoś w ogóle nie dotknie tych puszek rozprężnych pod anemostaty i później ma pretensje, że on już ma sufit zrobiony. No wtedy docina się to trudno. Także jeśli będzie podwieszany sufit, zawsze zostawiamy to w ten sposób i osoba, która wykonuje ten podwieszany sufit, powinna to dociąć, bo to ona zna wysokość podwieszanego sufitu, a nie ja. Czyli tutaj na tym miejscu mamy kuchnia, łazienka, tu są po trzy przewody, dwa pomieszczenia sypialne, dwa, trzy i tutaj w tym pomieszczeniu jeden. Tutaj się troszeczkę tynk ukruszył, ale tak jak mówiłem, jest robota, muszą być jakieś zniszczenia. A tutaj macie te przewody, które schodzą piętro niżej. Byliśmy tam, pokazywałem Wam miejsce przewiertu. Nie będę już tam schodził na dół, bo jak wygląda puszka rozprężna, każdy wie, więc nie będziemy się w to bawić. No, jest to takie miejsce, gdzie te przewody widać w części domowej. Najprawdopodobniej inwestor sobie po prostu zabuduje to miejsce, zrobi taki słupek, te przewody będą schowane, nie będzie ich widać, a jak rodzice na dole będą denerwować, to przetnie i nie będzie powietrza.
Koniec imprezy!
Ale chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda u góry. Znowu uwaga na głowy. Powiem Wam, że tutaj już się robi mega gorąco. Mamy w tej chwili na dworze 24 stopnie, według rekuperatora 22 stopnie, natomiast mój samochód jest czarny, czerpnia i wyrzutnia znajdują się na części południowej, zacienionej. W cieniu może być faktycznie temperatura 22 stopni, ale i tak to nie uchroni tego tutaj nad nami przed osiąganiem no, nieprawdopodobnej temperatury. Tutaj może być 50, nawet 60-70 stopni przy bardzo dużym słońcu. Tak to niestety będzie wyglądało. Dobra, tu mamy tą instalację, wyście ją widzieli. Chodźcie, spojrzymy na rekuperator. Jest to Flexit model CL4. To jest rekuperator, który może być zamontowany na nieocieplonym poddaszu. Nie powinny być montowane na nieocieplonym poddaszu rury, nie powinna być montowana na nieocieplonym poddaszu spektra. No ale przecież po to myśmy to już zaizolowali, natomiast częściowo te rury zielone, spektrę będzie izolował inwestor. Dobra, tam widzieliście czerpnie wyrzutnię wyprowadzoną od siebie na odległość 3 metry. Ten rekuperator w tej chwili pracuje na około 40 albo 50%. Nie wiem, dlatego że odłączyliśmy sterowanie, więc on teraz wszedł w taki swój tryb automatyczny. Jak widzicie na tłumikach, na tych połączeniu elastycznym piątce jest jeszcze naciągnięty ten tak zwany kondom, czy izolacja z reklamówki z Tesco 5 cm. To nam daje 10 cm izolacji. W tym wypadku nie dawaliśmy już nic więcej. Myślę, że powinno to spełnić swoje zadanie. Jak nie, będziemy jeździć, obserwować, jak to mawiają mechanicy. Bardzo krótkie odcinki, ale ciężko było to zrobić inaczej. Być może gdybyśmy przesunęli rekuperator w tamtą stronę, no gdzie nie jest odtworzony beton, te odcinki można by wydłużyć. To też będziemy obserwować. Jeśli rekuperator będzie pracował w sposób uciążliwy dla inwestora, trzeba będzie te odcinki wydłużyć. Na razie sprawdzaliśmy, na razie jest ok. Jest powiedzmy słyszalny taki delikatny szmer na tym drugim biegu, natomiast te rury jeszcze są niezaizolowane i tak naprawdę zapianowanie, zaizolowanie tych przewodów, zaizolowanie tych puszek powinno ten hałas tak naprawdę zniwelować. Tak to wygląda. Będziemy to obserwować, być może za rok, za dwa, za trzy przyjedziemy tutaj, zobaczymy, jaka jest opinia inwestora na temat tego działania. Widzieliście, jak to wyglądało przed, widzieliście, jak to wygląda teraz po wykonaniu. Da się. Nie jest to wykonanie idealne, nie jest to wykonane na pionach, na czterech rozdzielaczach i tak dalej, i tak dalej. Nie dało się tego zrobić ze względu na te sufity. Zrobiliśmy to, co zrobić się dało. Zapraszam Was do wysyłania zapytań do nas. Nawet jeśli macie taki zamieszkały już budynek, to coś na pewno na to poradzimy. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!